Baby T V.
Tulli odkrywa świat. Hamak.
Oh. Oh. Oh.
Cześć, Tulli.
Hey.
Co chcesz dzisiaj odkryć?
Oh.
Co to jest? Tulli, myślisz, że to jest harfa?
Mm-hmm. Oh.
Może spróbujesz coś na niej zagrać? Masz rację, Tulli. To nie może być harfa, bo nie wydaje dźwięków. Tulli, nic ci nie jest? Co tam znalazłaś? Myślisz, że to jest huśtawka? To jest miękkie i gładkie. To chyba nie jest huśtawka. Tulli, domyśliłaś się już, co to jest? Tak jest, to jest hamak. Tulli, chce ci się spać? Ciii, do widzenia, Tulli. Śpij spokojnie. Tulli odkrywa świat. Pociąg. Cześć, Tulli. Dokąd idziesz? Tulli, znalazłaś koło.
Hej, jeszcze jedno koło! Tuli, co to jest? Myślisz, że to są koła roweru? Tuli, co zobaczyłaś? Jeszcze jedno koło i jeszcze jedno? Masz rację, Tuli. Rowery nie mają tylu kół. To nie może być rower. Okno? Bardzo ciekawe. Myślisz, że to jest dom, Tuli? To się porusza. Nie, to nie może być dom. Wiesz, co się porusza i wydaje takie dźwięki? Wiesz, co to jest? Tuli, to jest pociąg. Puf, puf! Do widzenia, Tuli. Miłej podróży. Do zobaczenia.
Baby T V.